Witam Was po raz kolejny na moim kanale Moc Miłości. Dzisiejszym tytułem naszego odcinka będzie Tysiąclecie w nowej erze pokoju na ziemi. Także zapraszam Was serdecznie. Jezus Chrystus w orędziach Maryi od Bożego Miłosierdzia prosi cały swój Kościół, aby uznali to tysiąclecie, które obiecał swoim dzieciom, kiedy odchodził z tego świata. Wielu ludzi nie ma pojęcia o tej obietnicy. Wielu sądzi, że życie będzie po śmierci w niebie. Rzadko jakikolwiek ksiądz wspomina o tym w swoich kazaniach z ambony. Trzeba zdać sobie sprawę, moi drodzy, iż to królestwo wyłoni się z popiołów. Nowe Jeruzalem ma być naszym domem na 1000 lat. Jezus Chrystus mówi do nas poprzez właśnie orędzia Marii od Bożego Miłosierdzia. Już będzie to tysiącletnie królestwo i kochani, musimy się do tego przygotować. Nasze dusze muszą być przygotowane właśnie do tego. Nie tylko Jezus Chrystus, ale i Bóg Ojciec woła do nas w jednym z orędziu z 23 lutego 2012 Bóg Ojciec mówi: wołam do Kościoła katolickiego, aby uznał nową erę pokoju na ziemi. Ja jestem Bogiem Ojcem Wszechmogącym, Stwórcą wszystkich rzeczy, Bogiem Najwyższym. Moja córko, ważne, aby ci, którzy podążają za naukami Kościoła Rzymskokatolickiego, uznali tysiąclecie, które obiecałem wszystkim moim dzieciom. Słowa zawarte w mojej świętej księdze Biblii nie kłamią. Moja obietnica zawarta jest w dziejach apostolskich. Jan Ewangelista także mówił o chwalebnym powrocie mojego umiłowanego Syna, gdy będzie królować w nowej erze pokoju przez 1000 lat. Dlaczego ci, którzy twierdzą, że rozumieją moje święte słowo, odmawiają przyjęcia właśnie tej części, a nie innej? Mówię teraz do was, moi wyświęceni słudzy, abyście otworzyli księgę prawdy. Macie obowiązek głoszenia prawdy. Nie wolno wam słuchać tych z waszych szeregów, którzy przeinaczają prawdę w odniesieniu do nowej ery pokoju na ziemi. Co sprawia, że wasi bracia z Kościoła Rzymskokatolickiego zaprzeczają tej prawdzie? Wprowadzacie w błąd moje dzieci ze względu na ich wierność jedynemu prawdziwemu Kościołowi Rzymskokatolickiemu.
Odmawiacie im szansy przygotowania ich dusz na królowanie mojego Syna w nowym raju na ziemi. Waszym obowiązkiem jest informowanie moich dzieci o prawdzie. Moje dzieci, nigdy nie wolno wam zaprzeczać prawdzie zawartej w Piśmie Świętym, które zawiera prawdziwe słowo. Wy, moje dzieci, musicie przyjąć obietnicę daną przez mojego Syna po jego chwalebnym zmartwychwstaniu. Powiedział, że przyjdzie ponownie. Obecnie ponowne przyjście mojego umiłowanego Syna na ziemię przybliża się. Jeśli wierzycie w obietnice złożone przez mojego Syna, wówczas będziecie wiedzieli, że jest tak, jak mówił. Gdy przyjdzie ponownie, przyjdzie, aby rządzić i odebrać należny mu tron w nowym raju, który stworzyłem dla was wszystkich na ziemi. Nigdy nie powątpiewajcie w Boże słowa z ust mojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa. Pamiętajcie, że ja, wasz ukochany Ojciec, chcę, abyście wszyscy podłączyli się w jedną rodzinę z moim Synem w raju. Przyjmijcie prawdę, nie przekręcajcie ani nie dopasowujcie jej do własnej, błędnej interpretacji prawdy. Ja jestem prawdą. Nie możecie mnie zmienić ani tego, kim ja jestem. Prawda was wyzwoli, wasz ukochany Ojciec, Bóg Najwyższy. Jezus Chrystus mówi również w orędziu z 31 marca 2012 roku: Moje nowe cuda zostaną ukazane światu. Dzieci, gdy Wielki Tydzień się rozpoczyna, proszę rozważcie moją mękę na krzyżu. Nie tylko cierpienie, ale dar wolności, który jest ofiarowany całej ludzkości. Żadna dusza, nawet okrutnego i zatwardziałego grzesznika pozostałego pod wpływem szatana, nie zostanie wykluczona z mojego miłosierdzia. To miłosierdzie umożliwił dar mojego umiłowanego Ojca dla świata. Kiedy On mnie posłał swojego jedynego Syna, dokonał ofiary największej ze wszystkich. Ta ofiara jest dowodem Jego żarliwej miłości do wszystkich Jego dzieci i oznacza, że jest możliwe, aby zniszczyć szatana raz na zawsze. Ze względu na wolną wolę daną człowiekowi przez mojego Ojca, każdy człowiek będzie miał wybór. Albo będziesz z moim Ojcem, albo przeciwko niemu. Wybierzesz raj życia wiecznego lub grozę piekła. Szatan, jako że jego dni zbliżają się ku końcowi, nie będzie siedział bezczynnie podczas moich nowych cudów, które będą ukazywane światu w tym czasie. Nie tylko będzie atakować ciemne dusze, aby wciągnąć je do jeszcze większej ciemności i przybliżyć do swojego imperium, ale jego celem będą także pobożni chrześcijanie. Cuda, o których mówię, to po pierwsze są moje przekazy do ciebie, moja córko. Mój głos jest słyszany, a liczba nawróceń zwielokrotnia się. Miliony dusz są obecnie odzyskiwane przeze mnie dzięki tym orędziom. Inne cuda, łącznie z wielkim darem mojego miłosierdzia, sprowadzę na świat wkrótce, gdy nastąpi ostrzeżenie. Po raz pierwszy każdy mężczyzna, kobieta i dziecko będą mieli dowód, że nie tylko Bóg Ojciec istnieje, ale że i ja, Jezus Chrystus, Jego jedyny Syn, również istnieję. Oznacza to, że wszystkie te religie, w tym Żydzi, mój wybrany naród, z którego się wywodzę, zrozumieją prawdę. Cud światowej przemiany rozwścieczy szatana, który nie podda się nawet na tym etapie. Bardzo trudno będzie wyrwać od niego te biedne dusze, które już są w strasznym grzechu. Pozostałe cuda będą dotyczyć światowych wydarzeń, które będą się wiązać z cudami ekologicznymi danymi przez mojego Ojca z Jego miłości, doświadczących o Nim chrześcijan i Żydów. A w orędziu z 24 lutego 2012 czytamy: Konieczne jest, aby oczyścić teraz ziemię, bo gdybym powrócił już w tej chwili, nie nadawałaby się do tego, bym mógł po niej chodzić. Kiedy ludzkość zostanie oczyszczona, pozostaną tylko ci, którzy miłują mnie i mojego Ojca Przedwiecznego. Moje wybrane pokolenie będzie ze mną na wieczność. Ten raj przyniesie 1000 lat pokoju, miłości i harmonii. Po tym okresie nastąpi drugie zmartwychwstanie umarłych. Dopiero wtedy może zostać ofiarowane życie wieczne wszystkim duszom ze światłem Boga promieniującym przez nich. Dlaczego się zawahałaś, moja córko? Czyż nie wiesz, że te proroctwa zostały przepowiedziane? Niech żaden człowiek ich błędnie nie zrozumie. Wy, dzieci tego pokolenia, otrzymacie dar życia w raju, nawet piękniejszym niż ten, który był przygotowany dla Adama i Ewy. Wiek nie będzie istniał, gdy człowiek będzie żył w pokoju z pokoleniami rodzin. Tak wiele miłości i radości będzie uwidaczniać się na co dzień. W końcu wasze dusze otrzymają prawdziwy, trwały pokój. Dlaczego nie miałoby to być możliwe? To jest ziemia, która została zaplanowana przez mojego Ojca, którego wola Boża w końcu spełni się ostatecznie na ziemi, tak jak to jest w niebie. Radujcie się wszyscy. Nowy raj ma być witany z entuzjazmem i w radosnym oczekiwaniu. Nie będzie śmierci, ani chorób, ani grzechu. Otrzymacie dar wiecznego szczęścia.
Także, kochani, ten przepiękny dar, czyli dar miłosierdzia, aby oczyścić świat, przybliża się do nas, tak? Potrzeba nawrócenia i pokuty, aby znaleźć drogę do serca Jezusa Chrystusa. Jeżeli znajdziemy tę drogę, moi drodzy, możemy się cieszyć tysiącletnim królestwem na ziemi. Bez bólu, bez cierpienia. Każdy człowiek rodzi się przecież, aby doświadczać szczęścia, tak? I to szczęście należy się każdemu człowiekowi. Tylko jest warunek, aby być właśnie w relacji z Jezusem Chrystusem. Ja Wam już dzisiaj dziękuję serdecznie i zapraszam do udostępnienia mojego materiału i życzę wszystkim błogosławieństwa od naszego Jezusa Chrystusa na dalszą drogę. Pozdrawiam z Panem Bogiem, bo kto jak nie Bóg.